Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Chcecie, żebym wam pokazał, jak ugrillować takiego ponadkilowego steka Tomahawk metodą reverse sear, czyli odwrotnie, żeby był taki różowiutki, przepyszny, pachnący, co tu jeszcze, soczysty. To wsiadać w fotel i zapinać pasy. Zobaczcie te włókna, one się same rozpadają, a w smaku... Mm, idziemy do kuchni. Pierwszym ważnym krokiem jest oczywiście wybór mięsa. Ja kupił takiego tomahawka poprzerastanego, widzicie tutaj lekki marmurek. Jest on dość gruby, ponad trzy palce, tak, a ja mam dość grube palce, także czym więcej tego tłuszczu, tego marmurku, będzie on bardziej soczysty. Najlepsze w smaku byłoby oczywiście mięso sezonowane. Ja do tego użył ino soli i pieprzu. Sól, jak widzicie, w płatkach, podobno do płatków śniegu. Rozpuszcza się ta sól też tak na języku. Dodaję do tego młotkowanego pieprzu. Pieprz, pieprzu nie rozcieramy, nie mielimy, ino młotkujemy. Ze względu na to, że dobre jakościowo mięso ma smakować też mięsem, nie dodaję tam żadnych sosów, nie będę dawał też żadnego masła czosnkowego. To jest po prostu grzech, to tak choćby na pizza napoletana, nie wiem, polać jeszcze ketchup. Tak mniej więcej ma ten pieprz teraz wyglądać. Moje mięso przy zakupie było zapakowane próżniowo, także dobrze je teraz wziąć i osuszyć kuchennym ręcznikiem. Chodzi o to, że te mięso może się nam smażyć, a jak będzie mokre, to będzie się nam ino gotować. Przy tym tomahawku nie ma tego tłuszczu za dużo, ale ja okrawam go trochę z zewnątrz. Nie lubię potem po grillowaniu, jak to jest takie hmm, kranowate, świeczkowate, wolę to od razu teraz odciąć, ale troszkę kawałek zostawię, pokażę wam potem na koniec, o co mi chodzi. Następnym ważnym krokiem jest, żeby ten stek po wyciągnięciu z lodówki, jak jest jeszcze zimny, doszedł do temperatury pokojowej. Najlepiej jak zrobicie to na kratce, nawet jakby coś z niego jeszcze wyciekało, nie będzie to mięso wtedy leżało w tej wodzie. Jak mięso nam dojdzie do temperatury pokojowej, możecie odpalić piekarnik i ustawić na sto dwadzieścia stopni. Żeby se nie zmazać całego piekaroka, wciepujemy teraz ta kratka do takiej brytwanki. Kupicie taki komplet w tej skandynawskiej sieciówce. Nie płacą za reklama, nie będę gadał jak się nazywa, ale się domyślicie. Teraz, co jest ważne, szpicem termometra szukamy teraz właśnie środek tego mięśnia. Dejcie pozór, żeby nie pić tego w tłuszcz, bo wtedy oczywiście będziecie mieli zakłócone dane, jeżeli chodzi o temperaturę w, w środku mięsa. Wbijamy termometr do środka.
Zobaczcie, teraz zobaczymy, wiele ma mięsa dokładnie. No, mięso ma siedemnaście stopni, także pomału idzie wsadzać je do piekarnika. Mięso wsadzamy teraz mniej więcej na środek piekarnika. Pieczemy steka teraz tak długo, aż dojdzie on w środku do temperatury pięćdziesięciu stopni. Przy takim kilowym steku, kilowym oczywiście razem z kością, trwało to mniej więcej godzina. Nie będę wam pokazywał, jak to teraz zrobić na grillu. Tą metodą reverse sear, że to jest bardzo trudne, a na pewno jak kupicie steka takiego za sto dwieście złotych, to nie chcielibyście go zepsuć. Także zaczniemy bardziej łatwo, czyli mój stek zagrzejemy pierw w piekarniku, bo grillujemy akurat w domu, nie kaś nad rzeką albo pod namiotem. Także on już teraz, jakże go wcześniej przygotował, wciepałem go do piekarnika, ustawiłem piekarnik na sto dwadzieścia stopni. W grillu szłoby to mianowicie zrobić tak, że z jednej strony w zależności jaka jest temperatura, wrzucamy nasz węgiel, steka dajemy z boku, kością można nawet w stronę <clears throat> tego ognia, żeby nam się po prostu nie przypolił. Trzymać w środku dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu stopni temperatura, zamknąć go tu po tym ustawienia właśnie temperatury na dole, żeby nie dostawał e, węgiel tlenu, żeby po prostu się nam za szybko nie polił, no i żeby nie dostawał wyższej temperatury. Trzeba go potem tak poprzykręcać. Nie jest to łatwe, dlatego godam. Jak chcecie sobie zrobić takiego steka, to ta metoda, którą wam pokażę dzisiaj, wydaje mi się, że jest najlepsza. Także stek już jest w piecu, tak że tu godał. Będę go kończyć tutaj na grillu, ale też niestandardowo. Będziecie zaraz widzieć, jak ja go skończę, no i co nam z tego wyjdzie. Zapraszam. Żebro krowy leży se w solarium, ale ma dopiero dwadzieścia stopni, także jeszcze troszkę to potrwa. <clears throat> Przygotujemy teraz nasze palenisko pod właśnie naszego steka. Troszkę może to będzie do niektórych niespodzianka. Mi się wydaje, że to bardzo dobry pomysł. Do komina rozpalającego wciepujemy teraz węgiel albo brykety. Ja wziął węgiel, bo węgiel osiąga wyższe temperatury, brykety za to dłużej się polą, a chodzi mi tutaj o wysoką temperaturę. Będziecie widzieć czemu. Ja tu mam możliwość wyciągnięcia kratki. Dobrze jakby była ona żeliwno, ale takiej niestety nie mam. Także użyjemy tej z grilla. Możecie też wziąć taką z piekarnika. No w międzyczasie zadbajcie też o siebie i napijcie się piwa.
Do mnie ten czas się może zatrzymać. I ja wam życzę oczywiście zdrowie. Na rozpalony teraz komin. Wciepujemy teraz nasza kratka. Oczywiście jak takiego komina nie macie, możecie to zrobić bezpośrednio w grillu. Jak mięso dojdzie do temperatury pięćdziesiąt stopni w środku, bierzemy je teraz na naszego grilla. Będziemy robić tak zwany branding, czyli przypalać go z zewnątrz, z każdej strony mniej więcej piętnaście dwadzieścia sekund, że go trzymał na, na, na rusztach. Zrobi się ta skórka taką chrupko, chrupowato i oczywiście doda teraz ten ogień takiego specyficznego, pierwotnego aromatu. Troszkę jestem speszony, bo mnie sąsiadka podgląda.
Narobiłem apetytu sąsiadce.
Z tej strony pozdrowienia dla sąsiadki. Musiałem wyciszyć całkiem audio, bo padały też słowa mniej cenzuralne. Tak wygląda właśnie nasz stek po brandingu. Do mnie jak malowany, ale pieron gorący i ciężki, jak się trzymie za sam koniec kości. Musimy zadbać teraz, żeby go jeszcze przypiec tak po dziesięć sekund z krawędzi. Rozdół, rozgóra i bierzemy się do kuchni. W kuchni możecie do pewności jeszcze raz sprawdzić, ale to jak chcecie, czy mięso doszło do waszej docelowej temperatury. Ja go chcę mieć w środku medium, czyli taką docelową temperatura u mnie to jest pięćdziesiąt sześć, maksymalnie pięćdziesiąt osiem stopni. Jakbyście zmierzyli temperaturę bezpośrednio po ściągnięciu z ognia, to pamiętajcie, że on jeszcze po paru minutach może wam dojść, bo cała ta temperatura zamagazynowano teraz z zewnątrz, ona do tego środka dopiero dojdzie. Także e, tu musicie uważać troszeczkę. Teraz zobaczcie, no przeciął się jak masło. Mm, już mi ślinka leci. Jak kurde go ukroć, żeby wam najwięcej pokazać. A najlepiej nie, tak go wezna, o, żeby ten najgrubszy, największy mięsień przeciąć wzdłuż. Zobaczcie to. Zobaczcie to, róż. Zero brązowej otoczki naokoło. On jest różowy w całym przekroju, czyli tak jak powinien być. Jest soczysty, pachnie skarmelizowanym mięsem. Druga stro-, druga strona to samo. Mm, nie wiem.
Trzeba chyba będzie spróbować. Zrobię to z wami. Przyspieszę troszeczkę, żebyście tu mi nie pozasypiali. Teraz wam pokażę o przy tym kawałku. Widzicie teraz, czym odkrowałem ten, ten tłuszcz. Po prostu tych kawałków nie lubię, nie, za, nie smakuje mi to za bardzo. W środku ten tłuszcz się nam wytopił, albo nie wiem, przenikł w te mięso. Jak wiecie, tłuszcz jest nośnikiem smaku, także przez to będzie one takie dobre też. Posolimy je teraz naszymi płatkami. Na razie ino samą solą, żeby spróbować, czy to mięso ma smak mięsa. No wygląda bajka, zobaczcie na te włókna. Mm, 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 mm. Tego mięsa nie musiałem gryźć. One mi się, można powiedzieć, prawie rozpłynęło. Jeszcze jeden kąsek teraz może z pieprzem. Powiem wam, że naprawdę było warto. Nie jest to ciężkie właśnie zrobienie tego tą metodą w piekarniku. Także każdemu polecam, każdemu początkującemu, co się bawi ze stekami. Myślę, że ta metoda jest bardzo dobra. Jak wam się podobało, palec w górę, życzę, e, wam smacznego przede wszystkim, jak go zrobicie. No i co, subskrypcja i do następnego dania.